I Antepedium stworzyły wyjątkowej klasy dzieło, które w takim całym tym wielkim splendorze swoim, obwieszane jeszcze coraz to większą ilością wotów, wkroczyło w ten okres bardzo trudny, kiedy utraciliśmy, prawda, w schyłku wieku XVIII niepodległość i kiedy rozpoczęły się już gorsze losy, rozbiór Polski, cały, prawda, początek, kampania napoleońska, kongres wiedeński, który ograniczał nas coraz bardziej, a klasztor jasnogórski, który był zawsze niezwyciężoną twierdzą wiary i włączony był w historię narodu już choćby przez te blizny, które znalazły się zadane przez obrazoburców na obliczu Matki Boskiej. W krwiobieg historii, jak lubię to przypominać, zostały włączone również w dzieje i zwycięstw i klęsk narodu. Kiedy w roku 1812 wojska polskie wyposażano na kampanię, którą podjął Napoleon, prawda, wypowiadając wojnę Cesarstwu Rosyjskiemu, no to poszły z Jasnej Góry bardzo duże ilości sreber, niezliczone ilości sreber. Mamy bardzo dokładne